Witam wszystkich bardzo gorąco w kolejnym odcinku w grze Grounded. W tym odcinku raczej nie będę się skupiał nad serią, tylko na update'cie, który wyszedł 25 sierpnia, który wprowadził całkiem sporo zmian, a właściwie dodał kilka nowych rzeczy, a właściwie całkiem sporo nowych rzeczy. Jednym z nich jest to, że teraz pająki są troszeczkę bardziej, mają większy zestaw ruchów, przynajmniej tamte żółte, nie wiem jak te, ale sobie od razu to przetestujemy. Dobra, nie chcę tego, chcę arrowy. Troszeczkę go sobie ubijemy. Miał mniej żytka. Dobra, starczy. Ach, kurde, nie zdążyłem użyć sobie tego.
Feeling refreshed.
Dobra, teraz. Dobra, pajączek ubity. W sposób całkiem, całkiem taki naturalny. Teraz tak. Kurczę, umieram. Jeszcze jeden bandaż sobie użyję, żebym nie umarł przypadkiem. I teraz tak, opowiem troszeczkę na temat tego update'u. On wprowadził nowe, całkiem sporo nowych rzeczy. Sobie może wrócę do mojej bazy. Może nie do tej, tylko do tej mojej głównej teraz. Chociaż powiem wam, że już mam plany, tak mi się tli w głowie, żeby zrobić sobie nową serię z nową bazą. Nawet mam pomysł, jak ją zrobić, ale to oczywiście w odpowiednim czasie. Teraz może powiem o całej reszcie rzeczy, która została dodana w tym update'cie. Dobra, jestem tutaj na swoim dachu, w swojej bazie. I teraz tak, dodali to, co bardzo chciałem, czyli barierki dodali w końcu. Gdzie one były? Tutaj są. Mamy takie, zobaczcie, takie słupki, taką balustradę. Możemy sobie to ustawić jak chcemy. Na to bardzo czekałem, bo takiego czegoś w tej grze bardzo, bardzo brakowało. Żeby sobie właśnie zrobić taki taras, albo po prostu, żeby sobie ogrodzić teren. To jest jedna rzecz. Oprócz tego dodano także nowe stoły. To takie okrągłe stoły właśnie z koniczyny. I tutaj jeszcze chyba nic jeszcze wydaje mi się. Fotel, nie wiem czy już był, chyba był. To już na pewno było, więc sobie zrobimy krzesełko od razu. Będziemy mieli taki klimatyczny rożek w tym miejscu, dobra. Co jeszcze dodano w tej grze? Całą masę nowych rzeczy. Największy update, który jest takim w sumie takim firmowym, to są oczywiście ptaki. Dodano w tej grze ptaki. Ja już ptaka widziałem w tej grze. Akurat teraz żadnego nie widzę. Ale jak się wsłuchacie dobrze tutaj w dźwięki otoczenia, więc na chwilę nie będę nic mówił, to będziecie słyszeć takie ćwierkanie. Może na chwilę przygłoszę troszeczkę grę.
Dobra, było chyba słychać, mam nadzieję, więc sobie to od razu wyciszymy, żeby nie było za głośno. Może na 25. Apply, dobra. Więc słuchać takie ćwierkanie. Wydaje mi się, że przedtem tego nie było. Dobra, ptaka żadnego nie widzę, ale już jednego widziałem. O, zobaczcie, tam jest ptak, widzicie? Może sobie wyłączymy na szybkości tą opcję taką związaną właśnie z tym blurem, z tym rozmazaniem. To było to chyba? Albo niekoniecznie może to. Jeszcze raz. Blur, field of view, render scale. Gdzieś to się włączało. O, rany. No. Wydaje mi się, że to jest tak. Damy sobie na 0%. Zobaczymy sobie, czy to jest to. Nie, to nie jest to. Dalej jest takie rozmazane. To był display, blur. Dam sobie jak było na 20%. Chyba że może dam na 100% i wtedy będzie. Nie, to nie jest to. Dobra, dajcie mi chwilę, sobie sprawdzę, co to jest. Dobra, okazało się, że po prostu nie ma tego w opcjach, trzeba sobie wejść w ustawienia i wtedy to się da zmienić. Natomiast tam jest tak, jak widzicie. Zobaczymy sobie jeszcze, jak on się zachowuje, czy może nam w jakiś sposób pomóc, czy w zasadzie bardziej jest kolejnym wrogiem w tej grze. Zobaczymy. Więc teraz w takim razie zobaczymy sobie pozostałe rzeczy, które dano w tej grze, a jest ich, jak wspomniałem, całkiem sporo. Burgl, robot, ma całkiem teraz nowe zadania, bardziej takie powiedzmy związane już może, no może jeszcze nie fabularne, ale takie bardziej już klimatyczne, takie bardziej sensowne. Na przykład jedno zadanie widziałem takie, że musimy odkopać jakiś grób i tam coś musimy znaleźć. Są też nowe elementy ubioru w tej grze, to chyba nie jest cały set, ale widziałem taką czapeczkę łucznika. Chyba nie mogę jej zrobić, wydaje mi się. Natomiast takie coś widziałem. No nie ma. To jest taki beret typowy, no nie ma tutaj jej. I ona nam zwiększa obrażenia z łuku. Oprócz tego są nowe owady, konkretnie w wodzie, tylko nie wiem, czy w tej wodzie, tylko chyba bardziej w tym bagnie. Więc, no i tak mówię, teraz jest dużo mniejszych zmian. Na przykład troszeczkę są zwiększone obrażenia zadawane przez tamte pułapki, które miałem pod bazą. Akurat mogę sobie w nie, w sumie mogłem w nie wejść sobie przed tym, jak byłem przy bazie, więc sobie wejdziemy jeszcze raz. Pająki mają więcej teraz właśnie ataków, to też o tym mówiłem już.
Ten bonus, który nam dawała ta opaska na oczy, jest trochę słabszy. No, czy te obrażenia są większe, czy mniejsze? No, tutaj jest napisane, że są troszeczkę większe, może tak. Teraz Larva Blade, czyli tamto żądło ma jakiś bardziej sensowny ten, no, zadawane obrażenia z otrucia. Na przykład teraz ten Mind Mallet, czyli najlepsza broń w grze, jest troszeczkę słabsza niż była przedtem. Jak wam może to zademonstruję. Przedtem miało tutaj stuna na fulla, nie? Na cały pasek. Teraz jak widzicie jest no, na 80%. I wydaje mi się, że już teraz ten stun no, nie będzie wchodził teraz to trzeci coś tak jak przedtem, tylko trochę rzadziej. Teraz te mocniejsze owady, którymi mogliśmy się bić, przedtem był z nimi taki bug, że mogły w zasadzie w nieskończoność być zestunowane. To raczej kiedy się gra w jednego nie ma tam większego wpływu, no bo nie da się uderzać szybciej niż tam po prostu, no chyba że na koda gramy czy coś, nie? Natomiast no mamy staminę, więc musimy z jakąś tam określoną częstotliwością maksymalnie uderzać ataki, więc to nie był problem. Natomiast kiedy się uderzało na przykład tego Wall Spidera we dwóch czy we trzech, no to tak naprawdę on mógł być wówczas tam zestunowany cały czas, bo kiedy tylko jeden gracz go skończył atakować, on był w stunie, to potem drugi go atakował, potem znowu tamten pająk wchodził w stuna i tak przez cały czas, więc tak naprawdę nie był w stanie nam zadać żadnych obrażeń. Teraz już jest jakiś tam odstęp czasu, w którym ten pająk ma jakby taką odporność na tego stuna. No i oczywiście przedtem był jeszcze taki bug, którego no oczywiście ja nie wykorzystywałem. Mianowicie kiedy się tak spamowało prawy przycisk myszy, żeby właśnie robić blok, to wówczas dało się bez problemu właśnie zawsze trafiać na ten perfekcyjny blok, no nie, czyli tuż przed tym atakiem właśnie owada. Owada, tak. Owadu? Owada. Miesza o to. O! Dodano nowe dźwięki, widzę, do tego robaczka, do tej gąsienicy. Dobra, ale jeszcze do tego bloku wracając, teraz po prostu jest ten, trzeba odczekać też chwilę czasu, zanim się zrobi blok, więc no to blokowanie takie jakby spamowanie już nie jest dłużej możliwe. Dobra, w takim razie udamy się teraz do tego bagna i widzimy się za chwilę, zobaczymy co tam mają. Byłem jeszcze w międzyczasie u Burgla i raczej nie miał dla mnie żadnych nowych zadań. Bardziej były takie zadania jeszcze stare, czyli na przykład zabić tam 10 tam czegoś, nie? Jakichś owadów, czy tam 5 czegoś, więc jak widzicie mam u góry w lewym górnym rogu te jeszcze 3 zadania. I one są wszystkie takie stare, ale wiem, że są właśnie nowe.
Także zobaczymy. Jest kilka zmian w interfejsie. Dodano także u Burgla nową, fajną, ciekawą rzecz, mianowicie perki. Jak sobie wejdziecie na i, to macie status i tu mamy sobie, możemy włączyć 3 perki, no nie? Czy tam można mieć maksymalnie 3, więc no trzeba wybrać je dosyć rozważnie. Jeszcze nie mam ani jednego, bo to dopiero co wprowadzili. Jedną z tych rzeczy, którą wprowadzili właśnie jest to, że można sobie kupić tam te dodatkowe perki u Burgla. One kosztują z tego co widziałem 7000 punktów nauki, więc dosyć drogo. Wyłaź stąd, kurczę się. Dobra, już jestem tutaj? Jestem już. Tak, dodano właśnie dwa nowe perki u Burgla. One kosztują 7000 punktów nauki, więc bardzo drogo. I jeden z nich nam dawał większą ilość, łączną większą ilość życia, a drugi większą ilość staminy, więc oba są bardzo ciekawe. I to będzie chyba na tyle z takich większych zmian, reszta to są raczej pierdoły. Dobra, teraz, o, widzicie? To jest ten taki robaszek, który sobie tu pływa, to jest nowy, przedtem go nie było. Ciekaw jestem, czy można go ubić jakoś. Czy coś z niego wylatuje? O, jest drugi, zobaczcie, jak wygląda. Dobra, wyłazimy z wody, spróbujemy jakiegoś ubić. Chociaż to nie będzie wcale takie proste, bo widzę, że pod wodą nie można używać broni. A znowu z tej perspektywy prawie nie widać, co jest pod wodą, nie? Także jest to dosyć upierdliwe. Dajcie znać, czy udało wam się go zabić. Jak widzicie, ja nie mogę nic zrobić. Więc chyba nie jest to żaden wróg, którego można coś uzyskać. No i gdzie są jakieś? Tam jest jeden, dobra. A, da się go ubić, zobaczcie. Tylko jest to mega upierdliwe, widzę, bo nie da się strzelać pod wodą z żadnej broni. Młotem chociaż.
Alley hoops, bringing the light.
Widzę, że pochodnia dalej działa pod wodą. Dobra, wyłaź na ląd. No i powiem wam, że jest, no, nic nie widać pod tą wodą, nie? Więc ubicie go no, jest mega, mega trudne. Chyba że w jakimś takim miejscu płytszym. Ale nie wiem, czy one się tam zapuszczają w taką płytką wodę. Set custom marker. Tutaj był ten marker przedtem? Czy aby na pewno?
No dobra, wiecie co, ja sobie spróbuję go ubić jeszcze raz, ale to może poza odcinkiem, bo jak widzicie, no ciężko, bo nic nie widać pod tą wodą, chociaż z góry to jest troszeczkę lepszy widok. Jakby mi się udało wyjść na tego liścia, byłoby fajnie. I z góry jakoś tam ściągać je. Może tędy się uda. Dobra. O, stąd powinno się w miarę sensownie dać ubić te pływające robaczki. Dobra, co z niego wyleci? Water Free Meat. Dostałem właśnie z tego robaczka jakąś nową rzecz. Co to jest? Tak to wygląda, czyli nie wiem, czy jeszcze ma tekstury w ogóle, bo obstawiam, że to tak nie powinno wyglądać, bo troszkę odbiega to jakby ikonograficznie od reszty i tego nie mogę przeanalizować w żaden sposób. Wygląda, że mogę to zjeść, ale można też użyć tego do czegoś innego. Chyba nie mogę tego w żaden sposób nie mogę tego w żaden sposób przeanalizować. W takim razie udamy się jeszcze raz do analizatora. Widzimy się za chwilę. Dobra, sprawdźmy sobie. Jak widzicie, tego nie mogę w żaden sposób przeanalizować. I to dodaje chyba <laughs> trochę życia i trochę jedzenia, więc sobie to zjemy od razu. Zobaczymy o ile. Tutaj sobie obserwujcie tutaj te dwa wskaźniki. Tak, dodaję trochę jedzenia i trochę picia. Dobra. Chyba wszystko już widzieliśmy, oprócz ptaka. Co tam łazi sobie? Pajączek żółty. O właśnie, możemy sobie też zawalczyć z żółtym pajączkiem. Zobaczymy, czy ma jakiś nowy set ataków. Zaraz czy będę się bronił teraz. No to jest normalne. A, teraz był taki podwójny atak. Widzicie? Ucieka. Tak, ma chyba taki nowy atak, taki jakby potrójny. Dobra, wstawaj.
Dobra, starczy. Już nie ma jakieś nowe ataki jednak. Dobra. Widzę, że mi się pozmieniały ikonki. Przedtem były inne. Na przykład ikonka tego robota Burgla była troszeczkę inna niż teraz. Dobra, teraz jak te ptaki spotkać? Jeszcze nie wiem, w jaki sposób, czy gdzie. No zobaczymy. Dobra, wiecie co, ja się udam już do bazy. Jeżeli spotkam jakiegoś ptaka albo coś ciekawego, to wam dam znać. Dobra, jestem tutaj. Jak widzicie, tego ptaka mi się znaleźć nie udało. Z tego, co czytałem, one mogą wylądować w dowolnym miejscu na mapie, więc nie jest wcale tak łatwo ich spotkać. Oprócz tego są dodane nowe itemy w tej grze, mianowicie pióra. Ale dostał ładnie. Więc prawdopodobnie myślę, że w jednym z następnych odcinków nam się uda go spotkać. Tego ptaka oczywiście. Także w tym odcinku to by było na tyle. I dzięki wielkie za uwagę i do zobaczenia w następnych odcinkach. Także cześć, trzymajcie się.